Hej, hej, moi kochani, bardzo ciepło i serdecznie Was pozdrawiam. Dziś jestem w Olsztynie, obok budynku, który został oddany do użytku w 1894 roku i od początku swojego istnienia pełnił funkcję placówki edukacyjnej. Między innymi tutaj uczył się Seweryn Pieniężny junior. W 1965 roku budynek przeszedł kapitalny, gruntowny remont. W 1966 roku szkoła została nazwana imieniem poety Władysława Broniewskiego, a w 1977 roku została otwarta Izba Pamięci Narodowej i Tradycji Szkoły. W otwarciu wzięła udział Maria Ziętara-Malewska. Do chwili obecnej, moi mili, do dnia dzisiejszego znajduje się tu Szkoła Podstawowa numer 10. Dziękuję, czekam na Wasze pomysły i propozycje. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie.